Hej, to ja, Amelka Rewelka. Dzisiaj opowiem Wam o klockach Lego, jego historii. Ale pamiętajcie, że Lego zaczynało od drewnianych klocków, a teraz ma plastikowe, tak jak to. To są moje klocki Duplo, jak jeszcze byłam młodsza. Tu mam klocki, którymi się teraz bawię i z nich buduję. Tu jest statek, dość duża budowla, której robiłam razem z tatą. Tu są jakieś instrukcje, takie małe pudełeczko. Tu mam centrum handlowe i tam domek, kafejka. Bardzo lubię teraz urządzać takie domki. I zaczynamy gadać o Lego. Witam Was w kolejnym odcinku. Dziś opowiem Wam o Lego i jego historii. Zapewne bawicie się Lego. Ale ja chciałabym Wam powiedzieć o ciekawostkach związanych z klockami Lego. Na początek powiem, gdzie powstała firma produkująca klocki. Powstała ona w Danii, w mieście Billund. A wiecie, skąd pochodzi nazwa Lego? Pochodzi ona od duńskiego zwrotu leg godt, oznaczającego baw się dobrze. A po łacinie oznacza to składam. A wiecie, że jest taka śmieszna ciekawostka troszkę, że Lego jest największym producentem opon na świecie? No nie takich do auta, klocuszków opon. Tak, śmieszne, nie? Produk- wyprodukowało ich ponad trzysta osiemnaście trzysta osiemnaście milionów! A teraz opowiem Wam, ile kosztuje najdroższy zestaw Lego. Nazywa się on Sokół Milenium i kosztuje trzy i pół tysiąca złotych. Bardzo dużo. Za tyle można mieć na przykład dziesięć zestawów Lego Friends, ale dużych zestawów Lego Friends. Takich jak na przykład centrum handlowe, które tam widzicie. Mogę Wam też opowiedzieć o tym, że rocznie, rocznie klockami Lego bawi się czterysta milionów ludzi na świecie. To bardzo dużo. I wiecie, że najwyższą budowlą z klocków Lego jest, jest Burj Khalifa.
w Dubaju. Ma ona siedemnaście metrów wysokości, to tyle co taki blok mieszkalny. I jest to też najwyższa na świecie wieża, nie? Ale oczywiście to, ta nazwa tylko, nie? Bo oczywiście wieża jest wyższa, nie? Ta prawdziwa. Tą wieżę z Lego można zobaczyć w Legolandzie w Dubaju, ale oryginalny mieści się oczywiście w Danii. Tak. Teraz opowiem Wam o różnych seriach klocków Lego. Jest Lego Duplo. Lego Duplo to są takie klocki dla mniejszych dzieci. E, takie, wiecie, większe klocki, żeby, wiecie, ich nie łyknęły. Takie, wiecie, fajne, duże klocki, z których tam można sobie budować. Jest też Lego City. Lego City yy, to są, wiecie, takie miasteczko, można się tak fajnie bawić. Lubię Lego City. Jest fajne, chociaż lubię też Lego Friends. Lego Friends to są, wiecie, takie dziewczęce bardziej, takie, ale to też takie w miasteczku, można się też tak fajnie bawić. Jest dużo takich fajnych rzeczy. Jest Lego Kreator, takie można budować bardzo dokładne budowle, na przykład na papugę, rybę, jakiegoś tygrysa, takie dokładne. I są trzy instrukcje zawsze. I można zbudować trzy rzeczy z jednego zestawu. Jest też seria Lego Ninjago. Najmniej się na niej znam, nie mam tej serii, no bo wiecie, ona jest taka bardziej chłopięca i no. E, ale wiem, że jest też dość popularna i fajna. Mm, dobra. Jest też jeszcze seria Lego Minecraft. Wiecie, z tej gry one mają takie te pamperki kwadratowe, główeczki, takie wiecie są. Takie inne. Jest Lego Harry Potter, to takie zamki, nie, i te takie figurki Harry'ego Pottera. Technik. Technik to jest, no, dosyć drogie też Lego. Takie na przykład można dźwigi są, albo są takie auta, co im się wszystko otwiera, skręcają koła, jest takie bardzo, można na przykład zdalnie sterowany technik, jest e, bardzo rozwinięty ten technik. E, Jest też Disney. Księżniczki, myszka Miki, dużo takich, wiecie. Jest też Lego Mario.
Takie figurki, co się buduje, takie duże. I tam są różne takie, wiecie, Lego Dots, czyli na przykład bransoletki, jakieś kuferki. Ja bardzo lubię się bawić Lego Friends, Lego City. W ogóle lubię Lego, bo jest takie fajne, że kupisz jeden zestaw, możesz go rozwalić i zbudować zupełnie co innego. Więc to jak dla mnie jest bardzo fajne w Lego. Teraz opowiem Wam, że Lego to nie tylko klocki do składania. To także filmy, gazetki, gry. Najpierw Wam opowiem o filmach. Filmy na przykład takie jak Lego Movie, serial Lego City Adventure, Lego Friends, dużo jest takich. Teraz Wam, teraz Wam pokażę, opowiem też o gazetkach Lego. Zobaczcie. Na przykład o Lego gazetka, Lego Explorer. Fajna jest. O, takie wiecie. No, są właśnie gazetki Lego Explorer, jest książka o Lego, są gry Lego. Lego World. Mam grę Lego World, jest bardzo fajna, bo tam wiecie. Hmm. A jest Lego, różne są gry Lego, nie znam ich zbyt dużo. Tak. A jeszcze nie powiedziałam, że jest seria Lego, też są dla dorosłych. To są takie obrazy, kwiaty, takie, wiecie, dość trudne. Ten. Dobra, to teraz opowiem Wam o klockach Lego. Jakie ja mam klocki Lego i trochę Wam opowiem. Na początku opowiem Wam bardzo dużo o Duplo. Zobaczcie. Są większe pamperki Lego Duplo, mniejsze pamperki Lego Duplo. Yy, no. Zginają im się nóżki, takie są, wiecie, dość duże, takie fajne do chwycenia dla dzieci. Wiecie, nie? Fajne są pamperki Lego Duplo. Yy, przyczepiają się do deseczki. Zaczekajcie, muszę zobaczyć. O, widzicie, nie? Siadają ładnie. Są takie. Teraz Wam pokażę. Yy, myślę, że najpodstawowsze części Lego. Zaczekajcie. To, to, to. Nie taki. cztery na dwa. Zwykła, wysoka czwórka i niska czwórka.
Yy, znaczy nie czwórka, tylko wiecie, tak dwa na dwa. W sensie dwójki. Dwójka, dwa na dwa. Yy, tu mamy konia od Duplo i żyrafę od Duplo, zwierzaki. Oczywiście jest jeszcze dużo innych, ale ja pokazałam Wam takie. Jest jeszcze, widzicie, pamperki mniejsze, chłopczyki, dużo takich. Teraz opowiem Wam o Lego City. Zerknijcie, Lego City. Lego City. Yy, właśnie te, którymi można się tak fajnie bawić w miasto. Ale zaczekajcie, pokażę Wam yy, różnicę. Zobaczcie, Friendsy mają takie różne kolory skór inne. Yy, yy, a City mają raczej żółtą skórę. Yy, hmm. yy, na przykład mam Batmana. Fajnie. Leci do Was. Yy, hmm. Mam tu takiego, tu Formułę jeden kierowca. Ok, teraz trochę więcej o Friends. Na przykład mam tu dziadka Friendsowego. Heja. Śmieszne, nie? Yy, tak. Zobaczcie. Yy, oto są podstawowe yy, klocki zwykłego Lego. Według mnie to dwa na dwa, dwa na cztery i dwójeczka. Są podstawowymi klockami. Yy, tak. I myślę, że to by było już powoli na tyle. Yy, mogę Wam jeszcze yy, opowiedzieć, bo ja bardzo lubię te klocki Lego i nagram yy, o nich jeszcze parę odcinków, jak budować Lego, ale to już by było na tyle. Więc papa, zasubskrybujcie mój kanał i czekam na pomysły, o czym bym mogła zrobić kolejne odcinki. Pa!